Idziemy właśnie na romantyczną kolację. Idziemy zjeść. Montujemy właśnie film jedzeniowy z Tajlandii. Zrobiliśmy sobie przerwę, bo jesteśmy głodne i idziemy zjeść. Tak. Jesteśmy na kolacji i mamy w naszej ulubionej restauracji oczywiście. Mamy takie śliczne, pyszne jedzenie. Ja mam sałatkę Cezar. Tutaj mamy wspólne tacosy ze shrimpami i takie nasze piękne napoje. Uwaga, zrobię test.
Pyszny.
Jeszcze test napoju. Bardzo dobre. No i będziemy teraz testować jeszcze nasze tacosy. Życzcie nam smacznego. Powiedz nam, co masz pysznego.
Ja mam teraz makaron w takim kremie z grzybami i z serkiem. On powinien być jeszcze z kurczakiem, ale ja poprosiłam bez. Jadłam go wcześniej od Mai i był przepyszny, także stwierdziłam, że go teraz sobie sama zamówię.
Jej!
Tak, jadłam już tak, jest przepyszny, jest bardzo ostry, ale dobry, pyszny. Śmiałyśmy na ten temat, że na tej wyspie jest naprawdę, w sensie, bo są połączone dwie, jest tyle możliwych atrakcji, jest tyle rzeczy do zobaczenia, a my od godziny oglądamy, jak panowie obcinają palmę.
Ale bez nas by nie dali rady. My tutaj bardzo intensywnie pomagamy.
Tak, tak, bardzo, bardzo. Ale też widać, że się cieszą, że mają jakąkolwiek widownię. No.
Tak. Aczkolwiek uważam, że średnio umieją ścinać palmy. Nie, żebym podważała ich kompetencje, ale no.
Jo.
Pora deszczowa się odezwała znowu. Miałyśmy plany dzisiaj, całkiem spore, aczkolwiek leje tak już od paru godzin i dosłownie masakra.
Jedziemy właśnie do Muzeum Muszelek i takich różnych, o Jezu, jak wieje.
Skarbów oceanu.
Tak, skarbów oceanu, dokładnie. Tak, także będziemy pewnie wrzucać. Jak tak wygląda droga, jaką jedziemy. Maja znalazła to muzeum, ja nie wiem, gdzie ono się znajduje. I <laughs> czy... Jezus, jakie dziury. I czy realnie do niego dojedziemy? W każdym bądź razie, tak, no zobaczymy. Dojechałyśmy, to jest nasze muzeum, nie no, a tak serio. To ja nie wiem, po prostu co ty wymyśliłaś, gdzie ty znalazłaś to nasze wspaniałe muzeum, ale pokazuję, że niby jesteśmy na miejscu, nic tutaj nie ma za bardzo, tak wygląda okolica, to jest takie skrzyżowanie. Ktoś tutaj ma taki domek i ma napisane tam, że wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, więc on ma to chyba cały rok. <laughs> No i w sumie racja, oprócz tego, że tutaj po prostu właśnie widziałyśmy przed chwilą taki napis przed domem, to ja nie wiem, czy cały rok, czy o co chodzi, ale tutaj cały czas gra muzyka świąteczna. <laughs> Dosłownie już byłyśmy w którymś sklepie i wszędzie można usłyszeć jakąś świąteczną muzyczkę w sklepach. Uwaga, dzień kolejny. Dzisiaj wybieramy się na czekoladowe wzgórza, które znajdują się na wyspie Bohol. Już wcześniej miałyśmy się tam wybrać, niestety pogoda nam na to nie pozwoliła, więc miejmy nadzieję, że dzisiaj się uda. Ja się tak cieszyłam, że jedziemy dzisiaj i że pogoda już nam dopisuje, ale tak wieje, to jest po pierwsza rzecz, a po drugie jedziemy właśnie w taką chmurę ogromną, ciemną, że mam nadzieję, że zaraz nie zacznie padać. Nie wiem, czy to widać na filmie, tak czy siak mam nadzieję, że po prostu jakoś to przetrwamy. Tym bardziej, że przed nami jeszcze jakieś 40 minut drogi. No i jedziemy w góry. O, tutaj teraz widać, nie wiem, czy aparat jakby oddaje w 100%, ale naprawdę jest mega ciemno. No i właśnie zaczęło kropić. Także świetnie, bo jeszcze mamy taki kawał drogi przed nami. No już się nie zawrócimy, bo to jest bez sensu. Poza tym już nam się kończą tutaj trochę I nie miałybyśmy nawet kiedy tutaj przyjechać, więc chyba będziemy zwiedzać w deszczu i jechać w deszczu. Jeszcze nie wiem, czy to słychać, ale tak wieje okropnie, bo to nawet czuć, aż jak jedziemy skuterem, czy tak rzuca bardzo. O, teraz świetnie widać chmurę, w którą jedziemy. <laughs> Także nie no, masakrycznie to wygląda. Jeżeli chodzi o pogodę, to bardzo wieje, <laughs> bardzo pada. Ja nie wiem po prostu, jak to się stało, ale kurde, my mamy takiego pecha do tej pogody. Jeszcze najlepsze jest to, nie wiem, czy w ogóle nie słychać, że nawet ta pogoda, którą pokazuję w internecie, się tak nie zgadza, bo wczoraj miało nie padać, wczoraj miałyśmy robić tą wycieczkę, ale no naprawdę nagle znikąd się tak rozpadało. No i dzisiaj jest to samo, także pogoda ewidentnie nam nie dopisuje. Pada bardzo, mam nadzieję, że nie będzie padać zaraz jeszcze bardziej, bo mamy później 2 godziny powrotu, a i tak jeszcze nie jesteśmy w miejscu docelowym na tych górach, więc świetnie. Najlepsze jest to, że pada ten deszcz i to nie jest taka mrzawka, tylko to są takie krople, że autentycznie one jak spadają, to aż to boli. <laughs> Także świetnie. Dobra, chyba jednak będziemy zawracać, bo zaczyna tak padać. Jeszcze grzmi i trochę się boimy, bo no musimy jechać w góry i pogoda jest coraz gorsza, coraz bardziej grzmi. My nawet chciałybyśmy się zatrzymać gdzieś i to przeczekać, ale tutaj są takie pustkowia, że w ogóle prawie ludzi nie ma. Więc chyba jedyne, co pozostaje nam, to zawrócić. Ale i tak będziemy jechać w tym deszczu. Mam nadzieję, no nie wiem, że albo to jakoś szybko przejdzie, no albo że nie będzie jeszcze gorzej, bo wczoraj była taka burza, były takie błyskawice, tak brzmiało cały czas, że było strasznie, <laughs> więc nie chciałabym, żeby teraz nas coś takiego spotkało. Dobra, niestety jednak zawracamy, bo jest tragicznie, nie jesteśmy w stanie jechać. Mam nadzieję, że w ogóle my dojdziemy do hotelu, bo ta burza jakby teraz będzie szła równo razem z nami, bo my w nią wjechałyśmy, więc mam nadzieję, że cokolwiek słychać, widać, bo ja też już ledwo nagrywam. Nie, po prostu jechała przed momentem karetka i no ja myślałam, że coś Się stało, bo teraz jest pora deszczowa i jest taka pogoda, jest taka burza, że coś na pewno się musiało stać i ta karetka nas wyprzedziła i nagle się zatrzymała. No i to zaczęłam nagrywać. I nagrywam, się tak przyglądam, gdzie ta akcja ratunkowa. A panowie z karetki po prostu postanowili wyjść i się wysikać pod drzewem. Trzech panów sikało. A ja myślałam, że to zrobię dla was content, okej, że to <laughs> będzie coś ciekawego. Nie udało mi się to.
Masakra to jest jakaś. Jestem cała mokra, naprawdę. Wszystko.
To jest nasza fura.
Koszulka, spodenki, wszystko, naprawdę. Tak mnie boli tyłek od siedzenia na tym skuterze. Zostało nam jeszcze pół godziny do hotelu, ale stwierdziliśmy, że się zatrzymamy na chwilę rozprostować nogi i się chyba zamienimy, bo mimo wszystko siedzenie z tyłu jest dużo bardziej niewygodne niż z przodu.
Jakie ja mam... O matko! Właśnie zapomniałam wspomnieć, że to jest w ogóle przerwa na rozprostowanie nóg. I teraz właśnie zobaczyłam, jak mam bardzo brudne nogi od tego <laughs> deszczu.
Zamieniłyśmy się, bo teraz Kalina prowadzi, bo ja jechałam prawie przez 2,5 godziny, myślę. Może niecałe 2,5. I już mnie tak bolał tyłek i Kalina też, bo to są tak niewygodne po prostu siedzenia. Siedzenie jedno właściwie. Zamieniłyśmy się, żeby każda z nas mogła być przez chwilę chociaż w innej pozycji, żeby uratować w ogóle nasze nogi przed totalnym odpadnięciem. Słuchajcie, wróciłyśmy z naszej wycieczki <laughs> krajoznawczej i idziemy właśnie oddać skuter, bo już nam się dzisiaj kończy wynajem skutera. I co? I idziemy też coś zjeść, bo jesteśmy bardzo głodne. Idziemy plażą naszą. Dzisiaj mamy ostatni pełny dzień.
Tak.
Jutro wieczorem wylatujemy dalej. Idziemy jutro na wycieczkę, płyniemy, chcemy, taki mamy plan. Czy się uda?
No, zobaczymy. Ja mam nadzieję, że tak, bo ja bym bardzo chciała zobaczyć żółwie i delfiny.
Tak. Delfiny. Tak, bo właśnie...
W sensie z delfinów też się cieszę, ale zdecydowanie bardziej żółwie. Tak.
O matko, patrz, co tu się dzieje.
A, to jest przed tym, przed powodziami. W sensie przed, wiesz, jak jest przepływ.
Żeby nie zabrało.
Tak, tak. Tak, no,
Tak się znasz.
<laughs> mam nadzieję, że nie gadam teraz głupot, ale to miałoby sens.
Byłyśmy na plaży, kupiłyśmy wycieczkę. Czy na nią pojedziemy, to zobaczymy, bo...
Tak. Bo w ogóle tak, miałyśmy jechać na nią dzisiaj, ale stwierdziłyśmy, że nie pojedziemy, bo najpierw zrobimy potężny research w internecie, dowiemy się wszystkiego, bo one się tam różnią jakby godzinami wyjazdu, jakie tam są wyspy, we wszystkich jest tam Chyba oglądanie tych żółwi i delfinów, no ale my stwierdziliśmy, dobra, to informujemy się, wybierzemy tutaj od nas z plaży. No i co? <laughs> No i podszedł do nas pierwszy lepszy pan. I co?
Cena wycieczki w internecie to było około 3000 peso od osoby, 3,5 chyba nawet.
Mhm.
Od osoby.
No.
A tutaj pan nam powiedział, że 3000 za nas dwie, więc już nam się zapaliły po prostu oczka.
Mhm.
Już pan prawie miał nasze serca. No, ale stwierdziłyśmy, że chcemy iść dalej, zobaczyć, jakie będą ceny u innych panów, no i że wtedy się najwyżej zdecydujemy. Ale pan bardzo, widać było, że bardzo chciał nam sprzedać tę wycieczkę i pan mówi do nas tak: okej, my friend, I give you special price. I mówi nam 2,5 tysiąca za was dwie. No to my, no dobra, no lepszej ceny nie będzie. Lepsze jest to, że pan powiedział, że 1,5 tysiąca dzisiaj i półtorej jutro, ale w momencie, w którym dał nam cenę lepszą, to powiedział, że dzisiaj tylko 1,5 tysiąca z dodatku, a jutro ten 1000, który został.
Mhm.
No i w zasadzie to jedyne, co to powiedział, że wypisał nam karteczkę, powiedział nam, gdzie się z nami spotka jutro i powiedział, że mamy sobie tylko zrobić jemu zdjęcie z tymi pieniędzmi.
Tak. Tak, z naszymi pieniędzmi. W razie czego, żebyśmy mu zaufały i w ogóle, że wszystko jest okej, żebyśmy zrobiły mu to zdjęcie. Nie wiem, po co nam to zdjęcie, jakby cokolwiek się było nie tak.
Stało nam. Więc jakby mamy zdjęcie pana z naszymi pieniędzmi,
I to w sumie tyle. <laughs> Jesteśmy umówieni jutro o 6 rano pod hotelem.
czy przyjdziemy, czy popłyniemy?
Tak.
Zobaczymy.
Tak, ale właśnie, to jest nasz przedostatni dzień, więc umówiłyśmy się już na samym starcie wyjazdu, że na samym ostatniego dnia tak naprawdę pójdziemy sobie na pamiątki, żeby poprzywozić znajomym, rodzinie czy coś tam i ja sobie kupiłam takiego słodkiego wieloryba. Bo to jest, no
Znaczy to jest, to jest rekin wielorybi, o tak.
tak, dokładnie.
To jest rekin wielorybi, bo tutaj na Filipinach, i wydaje mi się, że tylko, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że tylko na Filipinach są te rekiny wielorybie, więc będzie się Kalince kojarzyło z tym.
Tak. Miałyśmy nawet jechać na taką wycieczkę, żeby z nimi popływać, ale no bardzo specyficzne są te wycieczki i
Tak, nie zdecydowałyśmy się. Może o tym opowiemy później.
tak, no. Ale fajna, fajna pamiątka, będę miała co wspominać.
Mamy gekona nad łóżkiem. Bardzo malutkiego, ale postanowił chyba z nami zamieszkać. O, dobry wieczór. Idziemy na naszą ostatnią pożegnalną kolację.
Tak, pożegnalną kolację.
Strasznie nam jest przykro, bo powoli kończy się nasz miesięczny wyjazd.
Tak.
Bardzo to jest przykre, bo dopiero co się zaczął i ja nie wiem, kiedy to minęło.
Dobra.
No, spaliłyśmy się troszkę.
Zresztą ty też trochę widać.
Też jestem troszkę czerwona. No, spaliłyśmy się dzisiaj, ale chciałyśmy się jeszcze skorzystać z ostatnich promieni słońca.
Tak. Chcieliśmy się opalić, tak, przed wylotem.
Co prawda lecimy jeszcze w pewne miejsca, ale no nie ukrywamy, że jest to już troszkę droga powrotna do domu i już zmierzamy w stronę Europy, w stronę Polski.
Przykra sprawa, naprawdę przykra. Ja to bym tutaj wolała zostać chyba.
No. Szkoda. Szkoda, że tak szybko zleciało. Bo ja pamiętam, jak bardzo długo na to czekałyśmy i jak odliczałyśmy ten czas i jak długo o tym rozmawiałyśmy i planowałyśmy tak naprawdę tą podróż.
Tak. Tak.
I się tym wszystkim tak jarałyśmy i bardzo mi jest przykro, że to już jest koniec tak naprawdę.
To prawda.
No, ale wiem, że to nie jest nasz ostatni wyjazd, że jeszcze bardzo dużo przed nami.
Tak.
Także po prostu teraz będziemy się już jarać innymi wyjazdami. <laughs>
Mamy tutaj taki deser, to się nazywa Floating Mango, tak mi się wydaje. I to jest taki typowo filipiński deser. Jemy go pierwszy raz.
Tak.
Proszę, przetestuj. Co uważasz?
Dobry, ale jestem zdziwiona, że jest kwaśny. Nie jest taki słodki, jest kwaśny.
Kwaśny?
No, spróbuj sobie. Ale jest spoko. To nie? Czujesz czy nie? Bardzo kwaśny.
Faktycznie. Ale śmieszne, jakby miał jakąś cytrynę w sobie albo coś.
Mhm.
Bardziej bym powiedziała, że ten mus tutaj pomiędzy jest cytrynowy niż mango.
No.
Śmieszny, ale dobry, smaczny. Mieliśmy tylko wyjść na kolację i nasz gekon zamienił się w jakiegoś przeogromnego robaka. Nie wiemy, co to jest za robak, ale po prostu już chyba recepcja jest nieczynna, więc nie wiem, czy ktoś nas uratuje. Co to?
Ej, ale szczerze jest ogromny.
No ja nie zasnę tutaj dzisiaj, wiedząc, że taki robak jest u nas w pokoju. Jest ogromny.
O matko. Czekaj, tylko że...
Uuu! Czuję go.
Obrzydlistwo.
Uuu. Dobra, otwieraj te drzwi, otwieraj. 5:30. Powoli zaczyna wschodzić słońce. Za pół godziny płyniemy na wycieczkę. Płyniemy zobaczyć delfiny o wschodzie słońca i na wyspę, na której jest prześliczna rafa koralowa razem z żółwiami. Więc zbieramy się, jest giga wcześnie. Ale no mamy nadzieję, że się okaże, że się opłacało wstać o takiej godzinie. I dodatkowo jakby było mało tego, że jest 5:30 i że za pół godziny wyjeżdżamy, to dzisiaj o 19:40 wyjeżdżamy z naszego hotelu i jedziemy na lotnisko i lecimy dalej i czeka nas bardzo długa podróż, więc trzymajcie kciuki, bo to nie będzie łatwe.
Nie. Uwaga, bo ja jestem po prostu kolejną noc, już tak miałam na Cebu i jestem pogryziona przez coś po stópkach. I dzisiaj tak walczyłam w nocy, nie dość, że poszłam późno spać, bo poszłam o 1:00, musiałyśmy wstać o 5:00, to i tak przez ostatnie 2 godziny nie spałam, bo coś mnie pogryzło po stópkach i nie wiedziałam nawet, gdzie jest ta maść, żeby się posmarować po ugryzieniu. I najlepsze jest to, że mam jakieś takie fioletowe ślady. No ale doszliśmy do tego, że to są te mrówki takie malutkie, które tutaj chodzą. I ugryzienia ich są o wiele gorsze niż komary. Serio, ja już wolę być pogryziona przez komary niż przez takie coś, bo to tak swędzi, że tego się w ogóle nie da opisać. <laughs>
Jak dobrze mieć niesmaczną krew. Mnie nic nie gryzie. Chyba mnie dwa komary ugryzły na tym wyjeździe całym.
No mnie właśnie... A ja po prostu wyjdę ledwo z pokoju. <laughs> To muszę się wracać i psikać cała i smarować wszystko. Nie wszystko, co jest możliwe, i tutaj gryzie. Ja wiesz, ja nawet chyba ze sobą zabrałam spray dzisiaj na komary.
No to jesteśmy, powiedz nam.
Aha, no to aktualnie znajdujemy się na wyspie Balicasag i tak ona tutaj wygląda. Tutaj jesteśmy. A ogólnie to tak, tu gdzie jest Alona Beach, to jest nasz hotel i tam sobie pomieszkujemy. I dzisiaj wybrałyśmy się wycieczkę tutaj na tą wyspę i widziałyśmy już delfiny. I zaraz będziemy pływać z żółwiami prawdopodobnie, bo to jest takie miejsce, gdzie sobie pływają żółwie w takim swoim naturalnym środowisku i będziemy mogły z nimi popływać.
Jej. <laughs> Kogut na drzewie sobie siedzi. Bardzo jest duży. Nie, to tak może od czasu z góry. Jesteśmy na wycieczce. Okazało się po kolei. Idziemy nurkować z żółwikami. Taki był plan. Bardzo jest dziwna ta wycieczka. Trochę wprowadza mnie w lekki stres, ponieważ okazało się, że dostałyśmy pana guide'a swojego i taką malutką łódeczką będziemy płynąć gdzieś. I pan nas gdzieś wysadzi i my tam będziemy pływać. A ja panicznie, panicznie boję się wody, takiej oceanicznej. Więc ja mogę co najwyżej wejść po kolana do wody i myślałam, że to tak będzie wyglądać, że będę sobie tutaj przy brzegu nurkować, a nie, że pan nas ładuje do jakiejś łódki i będziemy nurkować gdzieś na środku morza.
No.
Więc trzymajcie kciuki, żebym nie umarła na zawał.
Ja się w miarę spodziewałam, że to będzie tak mogło wyglądać, no bo domyślałam się, że te żółwie tutaj nie podpłyną nam pod brzeg. Jeszcze zwłaszcza, że to jest takie dosyć turystyczne miejsce, ale mam nadzieję, że to przeżyjemy i przetrwamy i wszystko będzie git, tak.
Nie wiem, czy to będzie słychać, bo mamy obudowę, ale generalnie to wycieczka łódką skończyła się tak, że pan <laughs> ciągnie za sobą łódkę na sznurku, a my płyniemy za łódką.
Once again, announcing the arrival of Philippine Airlines flight PR 2775 from Manila. To all passengers of Philippine Airlines flight PR 277.
Lecimy za chwilę.